Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, witam was w nowej odsłonie Farming Simulator 2015 i mówi do was oczywiście Androxi. A więc słowem wstępu chciałbym na wstępie podziękować bardzo serdecznie za grę, którą otrzymałem od portalu cdp.pl. Jest to portal, w którym możecie zakupić tą grę oczywiście i link do tego portalu będzie umieszczony w opisie. A więc teraz przejdziemy do kariery. Chciałbym także powiedzieć, że jeszcze nie grałem w tą grę, więc dla mnie to będzie dosyć duża nowość, co się w niej zmieniło, ponieważ oglądałem tylko trailery, które były zamieszczone przez właśnie nasz Giants na ich stronie gry. A więc ja teraz przejdę do kariery i utworzymy sobie po prostu nowy zapis. Wybierzemy, myślę, że poziom trudności normalny, ponieważ wysoki to na razie myślę, że nie. Jeśli będę potem grał z kimś na multi, to być może będziemy grać na wysokim. Na razie wybiorę poziom normalny. I wybierzemy właśnie tą nową mapę, ponieważ ta Bjornholm, czyli jak inaczej się to mówi, jest nową mapą, ponieważ Westbridge Hills jest mapą po prostu, która była w dodatku Titanium. I co tutaj nasz Giants pisze? Znajduje się w miejscu, który stanowi ważny ośrodek rolniczy. Pokaż mieszkańcom Bjornholmu, że potrafisz prowadzić nowoczesne gospodarstwo. Mapa zawiera również krótkie szkolenie wprowadzające do gry. Okej, dobra. Bjornholm. Kariera współczesnego rolnika umożliwi prowadzenie różnego rodzaju działalności. Możesz robić wszystko, uprawiać ziemię, hodować zwierzęta lub zajmować się leśnictwem. Zdobywaj gotówkę i rozwijaj swoje gospodarstwo, kupując dodatkowe pola, a także maszyny i zwierzęta. Dzięki ciężkiej pracy szybko staniesz się jednym z najlepszych dostawców produktów rolniczych w regionie. A więc fajny wstęp, mi się to podoba, fajny, całkiem fajne miniaturki pokazujące mapę. Podobają mi się tekstury drzew, naprawdę fajnie to wygląda, ładnie się to prezentuje. Myślę, że drzewo, znaczy nie drzewo, tylko niebo jest także HD, ponieważ widzicie, jak ładnie ono się prezentuje. A więc kliknijmy przycisk start. Witaj w grze Farming Simulator. Czy chcesz rozpocząć krótkie szkolenie? Dzięki niemu możesz poznać podstawy gry. Okej, dobra, ja rozpocznę dlatego szkolenie, ponieważ nie grałem w tą grę, nie wiem, czy coś się zmieniło. Mi się wydaje, że pewnie nic, ale dobra, kliknijmy tak. Teraz szkolenie wprowadzające. To krótkie wprowadzenie przedstawia kilka podstawowych elementów gry. Ok.
W lewym dolnym rogu znajduje się mapa zielona, migający znacznik wskazujący miejsce, do którego musisz się udać. Blablabla. Dobra. Ok, czyli widzimy pierwszą nową nowość. Nasze PDA z ls13 jest teraz jakby cały czas włączone. Jest to dosyć, mi się wydaje, fajne ułatwienie. Na pewno na początku, gdy gram na jakiejś mapie i podoba mi się to, że jest ono małe. Nie będzie mi jakoś kolidowało super tak w ls13, że zajmowało mi około, no wiecie ile zajmowało, nie będę się mówił, no ile zajmowało. Dobra, klikamy tę dziewiątkę i wyskakuje nam piękna, duża mapa. Idź do miejsca zaznaczonego na mapie i weź, no dobra, tam u góry ten napis taki migający właśnie czytałem. Dobra, skład drzewa, biuro spedycyjne, firma transportowa, elektrowator zbożowy, plac załadunkowy, biogazownia, no i takie młyn wiatrowy i centrum ogrodnicze. Tutaj widzimy, mamy bardzo dużo lokacji. Pól jest, z tego co patrzę, 30, 40. Mamy do kupienia 40 pól, z czego naszymi polami jest pole 24, 29 i 38. Myślę, że na początku, jak będę grał w singlu, ponieważ Hades i Kamil na pewno nie mają z symulatora właśnie 2015. Chciałbym także poruszyć temat, że na pewno będę szukał kogoś do gry na początku. No ponieważ samemu ja nie lubię zbytnio grać, znaczy lubię grać, ale wiadomo, łatwiej się fajnie gra. Oraz chciałbym powiedzieć, że dziś pewnie nie, chociaż być może na pewno się pojawi filmik, jeśli to się potwierdzi ta wiadomość. Będę streamował z tej gry i będę starał się robić to często, ponieważ mam ciut lepszy internet, ciut, dosłownie ciut. Dosłownie mam pół mega więcej wysyłania, ale sprawdzałem to na grze Payday, na grze Payday. Przepraszam, że się plątam trochę w słowach. No i całkiem nieźle to wyglądało. Myślę, że będę streamował z tej gry, więc jak ktoś jeszcze nie ma tej gry, a chciałby dowiedzieć się o niej ciut więcej, to właśnie widziałem, że już dużo filmików się pojawiło oraz dużo ludzi streamuje z tej gry, to zapraszam do oglądania. Oczywiście także link do mojego Twitcha znajdziecie w opisie. A więc tutaj mamy kombajn. Ok, jak widzimy, mamy kombajn, który naprawdę ładnie się prezentuje. Ogólnie biorąc co do grafiki, <laughs> będę mógł cały odcinek o tym mówić, ponieważ jest lepiej w stosunku do Farming Simulator 2013. Oczywiście nie ma jakiejś rewelacji, chociaż mi to wystarcza. Aczkolwiek te przestrzenie tak między polami, w sumie niedosianie tej trawy, co naprawdę, wydając grę, powinni zrobić, co normalni użytkownicy robią z mapy, na przykład ja, No, robią to, a niestety Gian za to nie zadbał, ale nie krytykując, pierwszą rzeczą, jaką możemy zobaczyć, jest to właśnie brudzenie się maszyn. Widzimy, że są właśnie brudne koła w kombajnie i tutaj header właśnie zaczął być brudny. Oczywiście będzie to bardziej, bo widziałem na trailerze, ale zobaczmy, co ten pytajnik nam pokaże. A pole pszenicy to jedno z pól, które posiadasz już na samym początku. Pszenica jest mogę już ją zbierać, ok. Dobra, wejdź do pojazdu. Dobra. I pierwszą rzeczą, jaką mogę zauważyć, są spaliny. Naprawdę pięknie to wygląda. W końcu zrobili realistyczne coś. I są spaliny, czyli nasze ciepłe powietrze. Dobra. Przyłączymy header. Rozłóż kombajn, ok. Czyli możemy rozkładać kombajn. O, to też coś nowego. Ok, dobra. Otwiera się nam tutaj klapa od zbiornika. Widzimy tam, że jest żmijka. Oczywiście. I coś więcej. Było chyba ruchome, jak ktoś jest spostrzegawczy, przy wsiadaniu. Mam to rozłożone, a jak wsiadamy, to właśnie tam się to chowa. Dobra, a więc wnętrze no nie zaskakuje, lecz nieźle. Tu mamy panel, widzę, po prawej. O właśnie, jak ktoś tam zauważył, ruszają się tam cyferki. No i wnętrze nie jest złe, no mi ono jakoś tak super strasznie się zaś nie podoba, ale brzydkie nie jest i myślę, że jest postęp i na pewno na oryginalnych maszynach będzie mi się chciało grać. I kolejna rzeczą, którą zauważyłem, są lusterka, które działają. Normalnie masakra, szok. Lusterka w lesie. Dobra. Włączamy nasz kombajn. Tempomat, hamulec, przyspiesz. Dobra, tempomat mamy na trójce. Klik. I pierwszą rzeczą, jaką możemy zobaczyć po prawej, jest to panel HUD nowy. Fajnie, fajnie, podoba się mi ten nowy panel. Kolejną rzeczą są to jakieś pyłki, które latają oraz sieczka sobie leci. Fajnie to wygląda. Gdy zbiornik kombajnu będzie pełny, to wcześniej możesz władować. Dobra. Ja na razie nie rozładowywuję. Chcę zobaczyć, jak tutaj wszystko działa. Widzimy kolejną rzeczą. Trzeba łączyć trzeba. Działają tu wszystkie animacje na tym, w sensie zbierania zboża. Zaraz to będziecie mogli zobaczyć. Jeszcze raz. Ponownie. Fajnie to zbiera, tak może od góry to zobaczymy. Ładnie to wygląda, fajnie, że to zrobili. I kolejna rzecz, jaką widzę, to są te ślady na podłodze. Znaczy na podłodze, na ziemi, albo bardziej na polu. Tego po prostu jak jedzie kombajn, to robią się ślady. Kolejna fajna sprawa.
Co tu widzę? To jest chyba to. Czy dobrze mi się wydawało? Tak. Mamy animację tam właśnie sypania zboża. Zaraz zobaczymy, tu damy pracownika. Będziemy mogli trochę bardziej pooglądać to, jak to wszystko się sprawuje. Ciekawi mnie właśnie, czy pracownik lepiej kosi. Oj, chyba nie. Ale dobra, wejdźmy do tego ruskiego kombajnu i zobaczmy, jak właśnie to się prezentuje. O właśnie, widzicie teraz właśnie w tamtym widać, jak właśnie wsypuje się nam to zboże ładnie przez tą żmijkę. Tamte żmijki w środku chodzą, jeśli ktoś widzi. No i fajnie widać, jak się nam uzupełnia ten zbiornik. Kolejną rzeczą to właśnie widzicie, widać ruchy z zewnątrz pojazdu, jak rusza sobie fajnie. W sumie mały, <laughs> mały zakres ruchu, ale nie będę się czepiał. Fajnie, fajnie to wygląda, że zrobili takie coś. No szkoda, że w środku nie ma widoku ręki, ale w sumie niektórym to przeszkadzało i to przeszklenie po prostu tak czasami dziwnie wyglądało. Kolejna sprawa. Te spaliny naprawdę mi się podobają, ale myślę, że one będą powodowały lekkie lagi, zwłaszcza osobom, które mają gorsze komputery, a ja w sumie przy nagrywaniu nie wiem, ile mam FPS-ów, ponieważ nie wyświetla mi się HUD, nie wiem dlaczego. Aha, kolejna rzecz. Jakoś to było. Muszę zwolnić na chwilę pracownika. O właśnie. Widzicie? Ruchomy header. Znaczy w sumie nagarniacz ruchomy, nie header. Ale wiecie, o co chodzi. Dobra. Ustawmy tego naszego pracownika. Tylko widzę, że on nie koryguje się sam. Więc zróbmy to w sposób taki, że go ustawię tak trochę bardziej headerem na zewnątrz. O. A i tak, kolejna rzecz, koło pasowe się tutaj właśnie, widzicie, to rusza. Czy jak to się tam zwieja, to koło pasowe powiem. Dobra. Myślę, że na razie tyle o tym kombajnie. Przesiądźmy się tabem do ciągnika, jakim jest tutaj ciągnik. Prestige Drive Power Hurliman Turbo H488. Coś takiego. Model bardzo fajny, <laughs> podoba się mi naprawdę. Światła działają, spaliny oczywiście też. A podłączmy sobie tą przyczepkę bardziej, Brantnera. Fajna przyczepa, podoba się mi. I no tak, drzwi i wszystkie rzeczy nie są otwierane, ale co się mi podoba. Zobaczcie licznik. Działa licznik. Nie wiem, jak jest z paliwem, czy paliwo się też rusza oraz czy temperatura wzrasta.
Ale dźwięki są fajne. Pierwszy raz mogę pochwalić dźwięki w LS-ie. Naprawdę. Fajne dźwięki. Kolejną rzeczą, co mi się podoba, to jest to, że nie ruszy od razu tak szybko i pod górkę zwalnia, a z górki przyspiesza. Znaczy tego tak nie widać, ale widziałem to właśnie na tym trailerze. Aha, dobra. Tutaj miałem jakiś pytajnik. Zobaczmy, co to jest. Wysuń rurę kombajnu. Dobra. Dobra, poczekamy, aż kombajn pojedzie w tą drugą stronę, żeby był rurą obrócony w kierunku pola. I zobaczymy, jak to się będzie wysypywać. Odsuńmy się mu. Dobra, on sobie tutaj wysunął już tą rurę. Ja pozwolicie, że dam sobie widok z zewnątrz, bo chcę zobaczyć, jak wygląda animacja itp. Dobra. O kurde. Patrzcie, jaka sprawa. Równomiernie nam się nie rozkłada, tylko w tamtym miejscu, gdzie sypiemy. Dobra, cześć, witajcie z powrotem. Wy teraz mieliście pewnie cięcie. U mnie to cięcie <laughs> trwało, tak śmiesznie to trochę zabrzmi, ale około 3 godzin. Ponieważ ja, jak wiecie, dzisiaj jest dzień przed Wszystkimi Świętymi. I po prostu jeździłem po grobach tam z rodziną. I poczekam, aż sobie, albo zwolnię pracownika. O kurde. Stój, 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 ziomuś, stój, stój. Chcę wam fajną rzecz pokazać, ponieważ naszą misją jest właśnie napełnienie tej przyczepy. Jaką rzecz dodali, jest po prostu realistyczne rozkładanie się ziarna na przyczepie. Po prostu tam, gdzie sypiemy, to tam po prostu nasze ziarno rośnie. Na przykład załóżmy, z tyłu będziemy tylko sypać i przyuważcie sobie, jak to się fajnie rozkłada. Kolejną rzeczą jest fajna naprawdę animacja sypania ziarna. Fajnie to wygląda, tam ta żmijka się kręci w środku i tam te żmijki w środku też się kręcą, więc naprawdę fajnie, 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 że nad tymi wszystkimi aspektami popracowali twórcy właśnie Farming Simulator 2015. Jak wiecie, jakiś czas temu odwołuję się tutaj do filmiku, może podam wam go po prostu na ekranie, wyskoczy link do niego, ale po prostu co myśleliśmy po prostu z Hadesem oraz z Kamilem wtedy, po prostu co będzie nas czekać w 2015 właśnie w symulatorze Farming Simulator 2015.
I po prostu, szczerze powiedziawszy, dla mnie jest trochę szok, ponieważ jest więcej niż się spodziewałem i to jest na wielki plus dla Giantsa. Naprawdę bardzo fajnie, jest dużo lepszy symulator niż był i myślę, że jeśli jeszcze zrobią do tego silnik More Realistic, chociaż tak czy siak dla mnie już jest bardziej More Realistic, ale naprawdę wiecie co mnie urzeka? Te lusterka, naprawdę, <laughs> naprawdę epickie. Mój pies czeka, czekajcie chwileczkę. Dobrze, już jestem. Właśnie teraz mamy misję, żeby zajechać właśnie ciągnikiem w wyznaczone miejsce. A z tego co mi minimapa mówi, to jest to właśnie skup. Jak do niego dojechać? O, ten budynek kojarzę, był Farming Simulator 2013, sam go dodawałem na mapę swoją, oryginalny, ale zmieniona tekstura. Ale model ten sam. Dobra, widzimy, że tam musimy jakoś wjechać. Tu jedziemy jakąś gruntową drogą, szkoda, że nie jest trochę tak wymodelowana. Tylko tak po prostu... No ale to nieważne. Dobra, tutaj widzimy wagę, zaraz zobaczymy. Aha, to jest waga na wyjeździe, ojej. Dobra, my musimy jechać w takim razie tam. Nie podobają mi się te domki, takie średnie są, no ale dobra, kwestia gustu. Dobra, tutaj mamy wjazd do naszego skupu, z tego co tutaj widzę. Ponieważ mamy odwrócone, po prostu w stronę naszą jest odwrócony waga. O, i widzicie, waga pokazuje 6 ton 949. Według mnie są to dobre, dobre wskazania. Mam nadzieję przynajmniej, że to są dobre wskazania, ale w moim odczuciu tak, to jest dobre wskazanie. Dobra, tutaj musimy wjechać. Dobra, możemy rozładować. Nie wiem, jak ona się za bardzo rozładowywuje. Aha, w ten sposób. O, i fajna animacja sypania. O, podobało się mi to. Teraz wszystko sprzedane, doskonale. Sprzedaż plonów to główny sposób zarabiania pieniędzy w branży rolniczej. Dobra, przełączanie maszyn. No, dobra. Zobaczymy, jakie my mamy maszyny. Deutz Fahra, jaki to jest model? AgroStar 6.61. Fajny Deutz Fahr. Fajnie, że zrobili jakąś wersję taką w ogóle starszą Deutz Fahra. Spulchnienie plonów. Pola, z których zebrane zostały plony, należy spulchnić przed następnym zasiewem. No.
Dobra, a co my mamy jeszcze? Tu jest nasz kombajn. Czyli mamy tak, mamy kombajn, mamy tego naszego Hurlimana, mamy naszego Deutz-Fahra i mamy drugiego takiego samego Deutz-Fahra. Okej. I on jest siewnikiem jakiś Pottinger Vitasen 302. Okej, i to jest nasza gospodarka, tam widzimy w tle jeżdżący kombajn. Pozwolicie, że ja się popatrzę teraz do sklepu, tylko jak się sklep włącza, a na P, tak samo jak przedtem. I przeglądam po prostu, co my tutaj mamy. Aha, jeszcze jedna rzecz, ja dodałem sobie mody już od razu, przed pierwszym uruchomieniem gry. I co ja dodałem? Dodałem tak, siewniki chyba, tak, dodałem tego Kuna za 13 tysięcy. Dodałem właśnie tego Krona Big 1100. Dodałem dwa ciągniki Lamborghini Nitro 120 oraz Deutz-Fahra Black Edition. Fajne dwa ciągniki, mam nadzieję. Się fajnie zapowiadają. I co ja jeszcze dodałem? Siewniki, zbiornik gnojówki, no, czyli po prostu nasz beczkowóz oraz platformę do przewożenia snopków, takich tych dużych, oraz technologia Bell, czyli po prostu belowaczka nasza. <clears throat> No i w sumie chyba to jest wszystko z dodanych modów, ponieważ modów do Farming Simulator 2015 jeszcze nie ma za bardzo. Aha, dobra. I zobaczmy w ogóle, jakie my mamy po prostu mody. Kombajny, zobaczmy. Kombajn. Teraz mamy to Sampo Rosenlew. Przepraszam w ogóle, jak przekręcam nazwy. Potem mamy New Hollanda, którego naprawdę bardzo chcę mieć. Na pewno go kupię. TC590. Potem mamy Case'a. Flow 7130. Myślę, że nie będę tych nazw po prostu mówił. I tutaj mamy tego największego New Hollanda, którego też na pewno będę chciał mieć. Tutaj mamy do sieczki kukurydzianej. Tutaj mamy tego właśnie z modów. Aha, bo nie było chyba... Albo Knombik był? Nie, to nie jest z modów na pewno. To jest oryginalny, a ten co ma z modów to jest chyba trochę lepszy. Teraz żniwiarki. Ta jest 13 FT, 5,5 metra. Dobra, tutaj ma 35 stóp, 10,5 metra i największa ma 12 metrów. Nie, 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 największa ma 13,7. Nie, mylę się, 13,7, tak dokładnie. Z New Hollanda. Co my tu jeszcze za przystawki mamy? Do Case'a, do New Hollanda. Jeszcze do Case'a 12-metrowa. O kurde.
O kurczę. O kurczę, fajne, fajne, fajne naprawdę przystawki. To naczepy do żniwiarki. Aha, okej. Dobra. Zbieranie ziemniaków, czyli standardowo. Grim. Fajnie, że jest ten kombajn. Lubię ten mały kombajn. Taka trochę jak Anna. No, na pewno go kupię w niedługim czasie, jeśli będę ziemniaki hodował. Ponieważ teraz co oglądacie, to już jest save, w którym będę kręcił normalnie serię, ten normalny poziom. Więc cały czas po prostu ten save będzie rozwijany póki co, bo na oryginalnej mapie będę grał. Dobra, teraz mamy zbieranie buraków. Fajna sprawa. Tak, wywrotki. W ogóle z tego co słyszałem, to można zmieniać kolory, jak się kupuje niektórych przyczep. Coś w tym stylu. Dobra, no nie będę się rozczulał nad wszystkimi modami, na pewno wszystkie są fajne. Z tego co widzę. Pługi. A tu był wózek Dolly, jak widzieliście. Dolly A. Dobra, pług czteroskibowy. O kurde. Ile to ma skib? 2, 4, 6. 4, 6-skibowy. O Jezu. 12-skibowy pług, naprawdę, do czego ja to zapnę? To ile ma? 2, 4, 6. Ten... Wydaje mi się, że on ma 14 skib, ten Vogel Not. Masakra. Ale wielki pług. Ile to ma szerokość roboczą? 6 metrów. O kurde. A kultywatory, ten co mamy, potem taki większy, trochę większy, największy. O kurde, maszyny naprawdę potężne, 12-metrowy kultywator. Dobra, co my tu mamy? Siewniki. Tu widzę, że tu jest na przykład ten jest z dodatku Titanium. Ten na pewno. Rozrzutniki nawozu, te same co w 11. Rozrzutniki obornika z Ursusa jest tylko, z tego co widzę. Ta mała beczka mi się podoba, fajna jest. Ta z Marshalla. Co my tu jeszcze mamy? Aha, te właśnie, to też są... To jest bardzo dużo rzeczy z tego co ja widzę, to jest z modów, po prostu, które były i po prostu teraz je znowu wdrożyli, znaczy po prostu zagarnęli je. Nie wiem, czy oni je kupują od tych twórców, czy skapiają. Nie mam pojęcia, naprawdę nie chcę się wypowiadać na taki temat. Ale dużo widzę właśnie podobieństw. Tu są fajne, fajnie, że są z New Hollanda teraz maszyny. Fajnie, fajnie, podoba mi się. Z Ursusa też jest zbieraczka, owijarka. Fajnie, fajnie. Co my tu jeszcze mamy? Technologia karmienia, czyli standard, nic się nie zmieniło z tego co... O, co to jest? Wozy przeładowcze, w końcu. Ale to chyba w dodatku Titanium też było. Teraz obciążniki mamy Soira, sprzęt leśny, właśnie, to jest nowość. Co dla po niektórych, ponieważ kto używał Forest Mod, to nie jest nowość. Fliegel, bla bla bla, Stepa, więc Ponze. O, to są fajne dwie maszynki, którymi na pewno sobie pojeżdżę w tej serii. <laughs> Ale myślę, że szybko nie, ponieważ <laughs> Ich cena <laughs> mówi sama za siebie. 317 tysięcy. <laughs> No sporo. <clears throat> Husqvarna, piły oczywiście. Fajnie, że mamy do wyboru. 3 piły, szkoda, że Stihla nie ma. Pojazdy Lizard, nie wiem, czy to kupię w ogóle, ale może. Będę miał pieniążki. Ten Liber mi się podoba, ta ładowarka, naprawdę bardzo fajna. Dobra, ładowarki teleskopowe, też fajna sprawa. Fajnie, że w ogóle ze stola są ten, ale nieważne, nie będę wszystko przeglądał. Te beczki właśnie zmieniły skin. Fajna sprawa, właśnie ta niska przyczepa, że tak mam, kosztuje 14 tysięcy. Trochę nierealistycznie, no ale dobra. Obiekty, Kersher, o fajnie, fajnie, bo właśnie mamy waszable. Lizard, z Lizarda jest szklarnia. Przepraszam w ogóle, że tak szybko mówię, ale o, można sobie drzewo sadzić. Fajnie, brzoza, jodła, klon, dąb, topola. Zwierzęta. Kury są droższe na pewno i owce są droższe i krowa jest droższa. Wszystko jest droższe, ale gdzie są traktory? Ludzie. Przegapiłem traktory. Chyba na pierwszym zaraz... A, inaczej. Ciągniki. Tak. Tak. Huliban, tak. Agrostar, tego na pewno sprzedam. Ile on ma coin? 143. 135. I kupiłbym tego małego właśnie New Hollanda. Bo mi się podoba. Fajnie jest. Ursusa na pewno też kupię, bo oczywiście marka musi być. Potem będę zbierał na tego Steila, tak myślę, do lasu. I być może kupię sobie jakiegoś... O kurde, fajne ciągniki, naprawdę, fajne ciągniki. Chciałbym każdego mieć. O, tu jest ta właśnie ciężarówka. Dobra. Sprzedaż. Dobra, przepraszam, zerknę sobie na godzinę, ponieważ ja na 19 muszę jechać na... Da się kusnąć? LOL. Muszę jechać na orkiestrę i właśnie... Ale brzydko tekstura nałożona. I właśnie ten, no, śpieszy mi się trochę. Dlatego ten odcinek już jest w trzech partach, że tak powiem, w sensie 3 razy przerywałem i 3 razy jest dosyć duży odstęp czasowy. Dla co po niektórych to po prostu nie będzie widoczne, ale po prostu ja na przykład... O, on skończył kosić. Dla mnie to jest po prostu duże odstępy czasowe. I będę na live'ie dzisiaj, prawdopodobnie. Znaczy ten odcinek będę wrzucał dopiero z dzisiaj na jutro, czyli z piątku na sobotę. Ale live, pojawi się odcinek, że dzisiaj będzie live. Ale dobra, nieważne. Zobaczycie. Jak będę robił live'a, to puszczę odcinek godzinę wcześniej, że będzie live. O, tak najlepiej.
Dobra, złóżmy kombajn. Da się, nie da się. Dobra. Dobra, tak żeby na koniec odcinka to jeszcze kawałek skultywuję i go zakończę, żeby nie był zbyt długi. Szkoda, że się nie da zaczepiać z tyłu. Ale dobra, nieważne. No, pyk. O, powiem wam, że ta animacja mi się podoba. I ściąga mnie, ludzie, ściąga mnie, lol. Dobra, siać teraz nie będę. W sumie co? O kurde, widzicie to? Zostaje, zapamiętuję po prostu, jak zostawiliśmy kultywator. O kurde. To mi się podoba. Wielki plus. <clears throat> Ale dobra, tyle w tym dzisiejszym odcinku. Ja po prostu myślę, że na tym zakończę pierwszy odcinek wstępujący. Jeszcze raz dziękuję cdp.pl, stronie internetowej. Wszystkie informacje będziecie mieli w opisie. No a się z wami teraz żegnam. Dziękuję za oglądanie. Przepraszam za te cięcia. No i do zobaczyska.